Witam wszystkich na moim kanale, zapraszam na tarota codziennego. A dziś mamy piątek, 14 października. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, 14 października. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Piątek, 14 października. Najpierw oczywiście osoby spod znaku barana. Karta dwójki monet mówi o jakimś dodatkowym źródle zarabiania pieniędzy, o dodatkowej pracy. Ktoś może Wam zaproponować dwie identyczne rzeczy, być może właśnie będziecie mieli do wyboru dwie jakieś identyczne rzeczy. Jeżeli chodzi o byki, karta umiarkowania, tak więc mogłabym powiedzieć, że dzień jak co dzień. Tutaj karta też właśnie zachęca do tego, aby nie przeginać w żadną ze stron. Osoby spod znaku bliźniąt dziś muszą liczyć się z różnymi rodzajami stratami, zgubami, jakimś takim poczuciem, że czegoś Wam brakuje. Tak więc też miejcie oczy dookoła głowy, uważajcie też na to, co podpisujecie. Osoby spod znaku raka w dniu dzisiejszym możecie mieć bóle głowy, migreny, ogólnie możecie się bardzo źle czuć. Będziecie mieli wszystkiego taki przesyt. Tak więc u Was też tak emocjonalnie, no niezbyt ciekawy dzień. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj będą jakieś ważne dokumenty, papiery, być może jakieś ważne, konkretne rozmowy. Też karta może symbolizować różnego rodzaju zabiegi chirurgiczne. Jeżeli chodzi o panny, uważajcie w dniu dzisiejszym na oszustwa. Ktoś może Was oszukać, możecie się poczuć właśnie oszukani, tak więc uważajcie na to, co podpisujecie. Uważajcie, jakich ludzi spotykacie w dniu dzisiejszym. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, karta Rycerza Mieczy mówi o kłótniach, sporach, jakichś nieporozumieniach. Uważajcie na swój cięty język, ale też do końca nie bierzcie wszystkiego do siebie, co słyszycie od innych. Osoby spod znaku Skorpion, karta czwórki buław zachęca do tego, aby wchodzić w nowe projekty. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które chcą na przykład wejść w jakiś związek małżeński. Chcą wybudować swój dom, zacząć zupełnie coś od nowa. Tu jest to właśnie bardzo dobry dzień na tego typu sprawy. Osoby spod znaku Strzelca w dniu dzisiejszym ważną rolę mogą odegrać Wasze dzieci. Karta Gierka Monet mówi też, że dziś możecie przebywać z osobami dużo młodszymi od Was lub też z osobami w podobnym, zbliżonym wieku. Tutaj też karta pokazuje jakieś takie drobne wydatki.
Jeżeli chodzi o koziorożce, 7 kielichów, czyli karta iluzji. Dziś możecie coś źle odebrać, możecie patrzeć na świat przez różowe okulary, coś może Wam się wydawać. Nie wszystko będzie takie, jakie myślicie. Tutaj też uważajcie właśnie na obietnice bez pokrycia. Jeżeli chodzi o wodniki, karta diabła może symbolizować sytuacje takie dość nieciekawe dla Was. Karta też może symbolizować kontakt z osobami toksycznymi, uzależnionymi. Uważajcie też na wszelkiego rodzaju używki. Uważajcie też na to na przykład, żeby w dniu dzisiejszym nie brać żadnych kredytów. Ktoś może Was chcieć od siebie uzależnić, zamknąć w tak zwanej złotej klatce. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, tutaj karta może symbolizować różnego rodzaju stany zapalne. I jeżeli chodzi o ryby, karta szóstki monet mówi o jakiejś pomocy. Ktoś zechce wyciągnąć do Was pomocną dłoń. Możecie spodziewać się jakichś pieniędzy. Karta może symbolizować też takie sytuacje, w których to Wy właśnie w dniu dzisiejszym komuś pomagacie. Jest to bardzo dobry dzień na to, żeby na przykład napisać jakieś pismo o wsparcie, o jakieś dotacje. Tutaj też karta pokazuje, żeby właśnie zachować taką równowagę, jeżeli chodzi o dawanie i branie. I tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego piątku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!